Dzień dobry, moi drodzy, mamy dzisiaj piętnastego grudnia, piętnasty dzień vlogmas. Dzisiaj jest środa, otwieramy kalendarz i szukamy piętnastki. Mamy tu, ciekawe czy dzisiaj też rozerwę. Mam tutaj napisane, a może nagraj świąteczne stylówki. Dzisiaj nie miałam w planach tego robić, ale może uda mi się coś takiego nagrać w weekend. Zobaczymy, może mi się w weekend uda to nagrać. Jest to na pewno też fajny pomysł na świąteczny film. Dobra, widzę też, że piętnastka jest tu i widzę też, że muszę już pomalować sobie. O, jako jedyna mi się chyba otworzyło ładnie. Jest duża spinka, słuchajcie, tylko tym razem jest przeźroczysta.
Black with your pack you'll creep. All the stockings you will find hanging in a row. Mine will be the shortest one. You'll be sure to know.
Witam się, kochani, z wami już po drugiej stronie. Ogarnęłam się i wychodzę do paczkomatu, bo przyszły mi prezenty, ale nie mogę wam ich pokazać, bo osoby, dla których są te prezenty, mogą oglądać tego vloga. Dzisiaj sobie, słuchajcie, zrobiłam warkocz przy użyciu właśnie tej malutkiej nanogumeczki. Jakoś mi tak śmiesznie wyszedł ten włos, no ale niech będzie. W nocy się, słuchajcie, wszystko roztopiło, jest chlapa i jest chyba trzy czy cztery stopnie na plusie, także myślę, że włożę sobie taki lżejszy płaszczyk, żeby się zbytnio nie zgrzać. Zabieram was ze sobą.
Now I think I'll leave to you what to give a rest. Choose for me, dear Santa Claus, what you think is best.
Ja już w domu biegłam w zasadzie. Mi się, słuchajcie, przypomniało, że przecież zamawiałam także prezenty przez Allegro i zamawiałam je przez Allegro Kamankę i zamawiałam je kurierem. Więc jeśli dzisiaj ma być jakiś kurier, no to ja nie dostałam powiadomienia, tylko dostał Kamanek na maila czy tam na es em es-a. I nie wiem, czy dzisiaj przyjdzie jakiś kurier, nie pamiętam, czy dzisiaj ma przyjść, czy jutro. Że biegł się e, do domu. Paczuszka odebrana, prezenty są super. Ja mam teraz swoją kawusię i chyba do kawusi otworzymy kalendarz Lindor. Zmierzając po kalendarz zauważyłam, że no niestety, ale kuchenka już wygląda tragicznie, także zrobiłam miksturkę, wrzuciłam tutaj wszystkie palniki z kuchenki. Miksturka jest z płynem do naczyń i oczywiście niezawodnym octem. Się chwilkę wymoczą palniki, a ja się potem zabieram za kuchenkę. Tylko sobie dopiję kawusię. Tutaj szukamy piętnastki. Już pomalowałam paznokcie, także nie będę was dalej straszyć. Piętnastka jest tu.
Misio mój ulubiony. No to jestem szczęśliwa. I jeszcze słuchajcie, jedno pytanko do Was. Może wiecie, gdzie znajdę taki duży kosz, żeby go położyć właśnie o, w tym miejscu za kanapą. Może macie jakiś taki e, fajny kosz, taki słuchajcie, większy kosz, który pomieści te trzy cztery koce. No bo robi mi się tam e, w kącie taka graciarnia. Chciałabym, żeby w nowym roku tam też stanęła lampa. Byłaby tam lampa i kosz. No ale może wiecie, gdzie takie fajne kosze można znaleźć, żeby też nie wyglądały jakoś bardzo brzydko i nie były kosmicznie drogie. Dajcie znać, jeśli coś takiego u siebie macie albo gdzieś widzieliście.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Jestem z siebie dumna. Wyszorowałam małą e, kuchenkę. Tutaj się jeszcze suszą do niej palniki. Umyłam wszystkie szafki, piekarnik, mikrofalówkę i nawet, słuchajcie, przeleciałam te górne szafki, które wcale nie jest tak łatwo umyć, bo jak widzicie, one są aż do samego sufitu. Nawet skoczyłam tam na górę i przetarłam okap, także wszystko się tutaj błyszczy. Kuchenka czeka już tylko na palniki, niech one sobie obeschną. No i został mi jeszcze tylko, słuchajcie, ten przeklęty zlew. Jeśli będziemy, słuchajcie, e, urządzać kolejny dom, to nie wezmę w życiu czarnego zlewu. Najlepiej wziąć jakiś taki piaskowy, na którym po prostu tego osadu kamienia nie jest widać. Nie wiem, czy mi się dzisiaj jeszcze uda za to zabrać, no ale zobaczymy. Powiem wam, że zabierałam się do tego tak długo, a w sumie to długo mi nie zajęło. Nawet to czyszczenie, słuchajcie, nie zajęło mi całej godzinki. Super są te ściereczki z Viledy. Ja je moczę tylko w ciepłej wodzie i wszystko schodzi. A mowa o tych ściereczkach. Ja je bardzo lubię właśnie do przecierania mebli. No jak widzicie, usuwają dziewięćdziesiąt dziewięć procent bakterii. Czas na obiad. Dzisiaj będziemy robić tą sałatkę z tofu i z pistacjami. Taka wyszła nam sałatka. Kolorowa, zdrowa. Buraki, pomarańcze, wędzone tofu, pistacje. Będziemy teraz zajadać. Dzisiaj mamy taki zdrowy lunch, co mamo? Już dawno nie miałyśmy sałatki na obiad.
Tak, to prawda.
Także trzeba się tym cieszyć. Przyszedł czas, ten czas w roku, że zrobimy sobie gorącą czekoladę z piankami. Mamy tutaj taką czekoladę z Biedronki, kiedyś ją kupiłyśmy, o smaku pomarańczowo-goździkowym. Ona nie bardzo smakuje kamankowi, ale nam smakowała. I mamy jeszcze takie mniejsze pianki, także myślę, że dodamy do czekolady pianek. No i będziemy miały, słuchajcie, taki poobiedni deser.
Ja właśnie skończyłam wieczorną pielęgnację i chciałam Wam dać znać, czego teraz używam. Troszeczkę Was zupdate'ować, bo moja pielęgnacja w zasadzie każdego dnia wygląda trochę inaczej. Akurat dzisiaj oczyściłam twarz z makijażu moim ulubionym olejkiem z Alterry. Zmyłam go, słuchajcie, czymś nowym, także tutaj Wam przybliżę. Ten żel, słuchajcie, jest bardzo łagodny i na dodatek przepięknie pachnie zieloną herbatą. Za każdym razem jak go myję, to przypominają mi się te perfumy Elizabeth Arden. One chyba były o zapachu takiej zielonej herbaty. Pachnie bosko. To jest żel dla mieszanej tłustej skóry i on nie zostawia skóry takiej e, ściągniętej, piszczącej. Używam go od kilku dni i na razie jestem nim zachwycona. Zobaczymy, jak to będzie w dłuższej perspektywie. To już jest ostatni dzień, słuchajcie, moich włosów. Jutro już będę musiała je umyć. Także zawsze w, w przeddzień mycia nakładam sobie olejowe serum. Tutaj, słuchajcie, mam takie serum z BasicLab. To jest serum z witaminą C, które rozjaśnia przebarwienia. A przed serum jeszcze zapomniałam dodać, że użyłam toniku. Teraz używam tego eko sorbetu z Bielendy. On jest ok, ale szału nie robi. Potem było serum pod oczy i to jest moje kolejne odkrycie z BasicLab. Jak widzicie, ja teraz się lubuję w tej marce i testuję od nich dużo nowości. I to serum zazwyczaj właśnie nakładam na noc, nie zawsze o nim pamiętam. Ale jak o nim pamiętam, to jestem nim zachwycona, także super. Ja go nakładam pod oczy. Nie nakładam go na powieki, bo coś ostatnio miałam z powiekami problem z przesuszeniem, także dałam im odpocząć. Coś, co stosuję teraz zarówno pod oczy, jak i na powieki, to jest krem. To jest ten fermentacyjny krem pod oczy z Bentona. Fajnie nawilża. Nie wiem, czy nie kupię sobie większego rozmiaru, zobaczymy. Ale to w perspektywie jakiegoś dłuższego czasu, bo mam jeszcze dwa kremy, właściwie żele, które bym chciała zużyć. Te z Flosleku, które kupiłam sobie, jak miałam właśnie te podrażnione powieki. One są super, koją i nawilżają. Ten jest ze świetlikiem i z rumiankiem, a ten jest z samym świetlikiem. Prawdopodobnie te żele po prostu nie pogorszą Wam stanu, a mogą też ukoić. Tutaj pani w aptece powiedziała, że ten z rumiankiem powinien ściągnąć jakąś ewentualną e, opuchliznę. I ostatnim krokiem był ten krem. To jest kremik również z BasicLab. E, to jest ta bogata konsystencja, której ja używam, słuchajcie, na noc, a na dzień używam tej lekkiej, także jestem zaopatrzona. Myślę, że <laughs> to już było tyle na dzisiaj. Dało mi się umyć ten zlew. Dzisiaj naprawdę taki pracowity dzień. Lecę do łóżka sobie trochę pochillować, poczytać, a my widzimy się już jutro. Dzień dobry, moi drodzy, mamy dzisiaj czwartek, szesnastego grudnia. Otwieramy kalendarze, szesnasty dzień vlogmas i patrzymy, co tam mamy O, patrzcie, akurat mi się wyciągnęło. Co my tam mamy na dzisiaj? W szesnastce mamy zrób dobry uczynek i myślę, że mogę zrobić coś od ręki, a mianowicie każdy, słuchajcie, z Was też może to zrobić, wejść na stronę Siepomaga, wybrać osobę, której chcecie pomóc i wpłacić jakiś tam nawet symboliczny datek na zbiórkę. Ja zaraz poszukam. Nie wymaga to dużo wysiłku, a można pomóc. Jedna wpłata zrobiona, pomogłam Kacperkowi i znajdę jeszcze jakąś może drugą dorosłą osobę. No i datek poleciał do drugiej osoby. I słuchajcie, zachęcam Was do tego samego, żeby przed świętami nawet tą symboliczną złotówkę czy pięć podarować drugiej osobie. Zamykamy kalendarz Pauli i zaraz też dam Wam znać na Instagramie. Może słuchajcie, ktoś też będzie miał ochotę zrobić dzisiaj dobry uczynek i pomóc komuś na tej stronie, także myślę, że zaraz wstawię post na Instagrama. Koniecznie mnie tam obserwujcie, bo tam jestem na bieżąco, chociaż tutaj muszę powiedzieć, że ostatnio też mi nieźle idzie. Tu jest jakaś malutka. Oj, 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 pani. To jest malutka gumeczka czarna. Tak jak mówiłam, czarnych nigdy dość. Znowu jest jedenasta, a ja nie jadłam śniadania, także zabieram się za to i mam ochotę chyba dzisiaj na takie tosty, typowe tosty z tostera. A jeśli chodzi o herbatę, to biorę tą zieloną. Dzisiaj mam pigwę z cytrusami. Zamiast dwa tosty zrobię sobie tosta i dołożę sobie tej sałatki, którą miałyśmy wczoraj na obiad, żeby trochę zieleniny jednak leciało. Też się tak zastanawiam, chyba dzisiaj nie idę na spacer, bo pada i jest szaro, buro i ponuro. Może sobie zrobię trening w domu. Nie pokazuję wam, słuchajcie, tego, bo to by było nudne. Ja sobie codziennie, nawet jak oglądam jakiś serial, staram się piętnaście minut poćwiczyć z gumami na to moje kolano, bo wtedy mi po prostu kolano nie boli. W końcu o której się je to śniadanie? Ja ostatnio jem śniadanie na lunch. Tost już na talerzu i okazało się, że wczoraj y, mama dodała jeszcze do tej sałatki ryż, także ona jest dosyć zapychająca. Nie wzięłam sobie jej dużo, za to dołożyłam sobie pomidorka, paprykę i ostatnio moją fazę nieskończoną. Słuchajcie, mogę jeść pomarańcze zamiast najlepszych cukierków. Nie wiem, co mi się stało z głową, ale pomarańcze wchodzą mi ostatnio jak złoto. Posprzątałam przedpokój. No i ten nasz przeklęty stół, na którego się odkładało wszystko i nic. I za nie mogłam, także stwierdziłam, że czas jest na kawkę. Akurat przyszła mama, mama też pije ze mną kawkę i przyniosła, słuchajcie, Twixa. Powiedziała, że się podzielimy. Także jeden paluszek jest dla mnie. Jemy kawkę, ja mam kawkę w świątecznym kubku. To jest mój ulubiony kubek do kawki.
Ale wcześniej ci zbiłam jeden.
No to ale mam za to trzy razy ładniejszy. szesnaście, szesnaście. Kurde, nie widzę. Gdzie jest jeszcze szesnastka? Jeszcze do kawki yy, zjadłam już tego batona, ale bym chciała sobie czekoladkę. O, jest szesnastka. Kalendarz jest bardzo dobrze wytłoczony, bo tamten z gumkami... O, chyba będę miała podwójne kulki, to jedna pójdzie dla ciebie, mamo.
Ojej.
Jak miałam tamten z gumkami, to on się yy, źle otwiera, ten jest bardzo dobrze wytłoczony. Proszę. Ojej.
Jednak Lindor to jest dobra firma.
Jednak Lindor to jest Lindor.
No nie, to jednak jak zrobią coś, to nie?
Tak, to porządnie. Dobra, jeszcze trochę kawki mi zostało, to Cukiereczek na zakończenie.
Porządnie.
A na obiad, słuchajcie, mamy dzisiaj taki makaron. Mami szybko zrobiła. My tu mamy, mamo, kiełki, jogurt naturalny, trochę czosnku
Gałki muszkatołowej do jogurtu.
i rukolka. Smacznego! Dajcie znać w komentarzu, co u Was dzisiaj na obiad. Ja dzisiaj cały dzień no make up, właśnie zrobiłam sobie trening. Siadam teraz do komputera pomontować. Daję dzisiaj trochę też skórze odpocząć, może wieczorem sobie jeszcze zrobię jakąś maseczkę. Kamil już niedługo powinien być w domku, także ja korzystam z tego, że go jeszcze nie ma. Siądę chwilę do komputera, pomontuję. Słyszycie gwar, bo y, przygotowujemy kolację. My mamy kolację już gotową, zostawiam Was już tutaj, żegnam się z Wami, bo y, potem znowu zapomnę. Dziękuję Wam za oglądanie, jeśli Wam się podobało, to koniecznie zostawiajcie kciuka w górę, komentujcie, wpadajcie na Insta. Buziaczki, do następnego, pa pa. Pa!